Dzisiaj kolejny y, mamy etap. Y, jak patrzę na twarze, to co niektórzy to już weterani tego konkursu wiedzy pożarniczej, niektórzy nowicjusze. Także wszystkim życzymy tu samych sukcesów, przejścia do kolejnego etapu wojewódzkiego turnieju wiedzy pożarniczej. Miło jest nam, że ta ochrona przeciwpożarowa zarówno opiekunów, jak i uczestników tego turnieju jest na wysokim poziomie, że interesujecie się zagadnieniami ochrony przeciwpożarowej, propagujecie to w, na swoich terenach zamieszkania, w szkołach, w placówkach oświatowych, w życiu codziennym. Także jest mi niezmiernie miło powitać i gościć szanownych Państwa i uczestników.
Dziękujemy za eliminacje gminne, ale niestety każde turnieje i zawody mają tego, że są wyższy szczebel jest. A więc mamy teraz powiatowe dzisiaj ocenę waszej wiedzy i, i umiejętności w tym zakresie. Nagród, jak widzicie, donoszą cały czas nasi darczyńcy, sponsorzy, więc i pan starosta z nagrodami przyszedł, i Word, nasz oddział ciechanowski ufundował nagrody, i pan komendant się postarał nagrody, więc nagród jest dużo, a więc wy tylko teraz się sprężyć, wygrać, jechać na szczebel wojewódzki, godnie prezentować nasz powiat. Dziękuję wszystkim opiekunom, którzy przyłożyli się na eliminacje gminne i pomagali, żeby je zrealizować. No i młodzieży życzę sukcesów, bo to jest, yy, to jest początek właściwie rzecz biorąc kariery strażackiej. Wielu, niektórzy z was uczestniczą w jednostkach O S P swoich lokalnych, yy, są członkami młodzieżowych drużyn pożarniczych, jeżeli nie jesteście, zachęcamy do, do takie, nas, naszym lokalnym, żeby się do takich O S P zapisać swoich miejsc zamieszkania. A że od tego się zaczyna, od strażaka właśnie w szkole, to później czasami niektórzy z was kończą szkoły oficerskie, niektórzy szkoły aspirantów, niektórzy później do służby wracają, są związani ze, ze strażą, z formacją
Ja myślę, że na tym etapie, a zresztą i na poprzednim, to każdy już jest w jakimś sensie zwycięzcą. Dlatego, że podejmujecie Państwo, czy uczniowie podejmujecie taką tematykę, która będzie Wam służyła przez całe życie. Bezpieczeństwo pożarowe czy ochrona przeciwpożarowa to jest jedno z ważniejszych zagadnień. Ja o tym nie muszę mówić, tak? To jest kwestia zdrowia, kwestia życia, ale także i spokojnego snu strażaków ochotników i, i strażaków Państwowej Służby Pożarniczej i mieszkańców, tak.
i mieszkańców, szczególnie mieszkańców.
Więc jesteście tym pokoleniem, które gwarantuje jakby etap bezpieczeństwa następny, bardzo ważne. I to uczestnictwo w tym konkursie tak liczne, bardzo się cieszę, że to jest takie liczne grono, no daje nadzieję, że będziemy mogli być Bardziej bezpieczni w następnych, następnych latach. I to, co powiedział pan prezes, pewnie spośród was też będą przyszli ochotnicy strażacy, a może i oficerowie Straży Pożarnej. Młodzi ludzie bardzo często marzą o pracy w Straży Pożarnej, więc chcę, żeby te marzenia się, drogie dzieciaki, wam spełniły.